Słuchajcie, moja wypowiedź będzie pozbawiona na empirycznym doświadczeniu. I to nie jest fikcja literacka, tylko to się dzieje tutaj i teraz. Tysiące fanów firmy Samsung mogą to oglądać na YouTubie, na fanpage'u, więc uwaga, uwaga!
Śpiewamy?
Nie, ja teraz wygłaszam swoją subiektywną opinię, dobrze? Więc tak, to jest ciekawy design, mocno zaawansowany technicznie i bardzo funkcjonalny, a do tego ma parametry jak dobra lustrzanka. No i ma jeszcze jedną bardzo ważną rzecz dla młodych. Jesteś w ciągłym kontakcie z kumplami. Tak więc to jest prawie tak inteligentne urządzenie jak ja. Tak. I ma czterordzeniowy procesor, 8 GB pamięci wewnętrznej. Do tego działa w systemie Android 4.1 Jelly Bean. Czyli kto ma smarta, ten ma farta. Proszę Państwa, to jest ideał.
No ideał, Dorota mówiła, że ja jestem jej ideałem zawsze, to Dorota moja, no Dorota mówiła, że jestem ideałem.
O, no, no, no.
A teraz mówi tak tylko firma odzieżowa, której ciuchy noszę i reklamuje.
Proszę pana, chciałam zapytać, a co to za firma?
Masakra jakaś, masakra.
Czy może mają w ofercie jakieś fajne buciki albo jakieś ciuchy?
Nie no co ty, dla siebie nie ma tam nic. To jest dla facetów to są, co?
Radziu, ale co się z tobą dzieje? Ty jesteś jakiś taki rozklejony jakiś.
Nie, zobacz.
Nie, po prostu zostawcie mnie, no.
On się załamał się jak dziecko.
No jak baba się załamał.
Słuchaj, ja mu zaraz cyknę fotę i zamieszczę na fejsie, żeby, wiesz, udowodnić, że mężczyzna w środku może być po prostu jak kobieta, wrażliwy.
Nie, ale nie, no nie rób mi zdjęcia, proszę cię.
Prawda, wrażliwość to jest, to może mniej więcej tak jak ja bym na przykład zrzuciła szpilki, przestała udawać delikatną kobietę, prawda, proszę Państwa, prawda? Bo przecież i tak wszyscy wiedzą, że jestem wstrętną jędzą i babą, no i mam w sobie taki olbrzymi męski pierwiastek. Więc gdybym tak zaczęła kreować jakiś mój męski wizerunek dzięki temu sprzętowi, na przykład parę zdjęć do Facebooka, prawda? Zupełnie inny człowiek, no nie można tak,
Nie wiem, no.
Państwo, to jest w ogóle jakieś dziwne, dziwne spotkanie.
prawda?
Ja w ogóle nie wiem, po co mnie tu zaprosili. Może dlatego, że świetnie wychodzę na zdjęciach.
No na pewno.
Jest dużo fotoreporterów. Nie wiem, to może ja coś zaśpiewałbym nawet teraz.
Śpiewaj,
Nie, nie śpiewaj.
Tak?
śpiewaj.
Nie no, zaśpiewam.
Ale może my pomożemy koledze, pomożemy koledze.
Przecież fajnie się wychodzi na zdjęciach z Samsung.